Nigdy nie byłem przesłuchiwany przez policję, natomiast wiele czasu spędziłem, aby zrozumieć, jakimi technikami posługuje się policja podczas przesłuchania. Za moment wykonam takie przesłuchanie z jednym z najbardziej znanych obecnie policjantów w naszym kraju, Mariuszem Węgłowskim, który nie dość, że jest policjantem, gra go również w najpopularniejszym serialu stacji T V cztery Policjantki i Policjanci. Zapraszam Was na program. Mariusz, zanim zacząłeś grać policjanta w jednym z najpopularniejszych seriali w Polsce, Policjanci i Policjantki, sam byłeś prawdziwym policjantem.
Tak, to prawda.
Czy kiedykolwiek zdarzało ci się przesłuchać kogokolwiek?
Zdarzało mi się. Były to przesłuchania takie bardzo, mm, bardzo krótkie i nierozbudowane, tak naprawdę tuż po zatrzymaniu, więc na gorąco można powiedzieć.
Czy ciebie kiedykolwiek ktoś przesłuchiwał?
No nie miałem tej przyjemności jeszcze.
Dzisiaj będziesz miał, zapraszam.
O!
<laughs> Mariusz, yy, siadaj proszę.
Dzięki.
Chciałbym wykonać z tobą pewne zadanie. Mianowicie, znajduje się tutaj przed tobą mapa Polski.
Mhm.
Yy, spośród wszystkich miast poproszę cię za moment, żebyś wybrał jedno konkretne. Jedno konkretne, w którym zdarzyła się konkretna zbrodnia, która została wykonana konkretnym narzędziem zbrodni przez konkretną osobę. Chciałbym, żebyś zapisał krótką notatkę policyjną na temat tego zdarzenia, w której chciałbym, żebyś podał imię sprawcy,
Okej.
miasto, gdzie wydarzyła się ta zbrodnia oraz narzędzie, którym ten sprawca tego morderstwa dokonał.
Dobra. Czyli imię sprawcy, narzędzie i miasto.
Tak, dokładnie tak.
Te trzy rzeczy muszą być zawarte.
Zapisz, zapisz krótką notatkę.
Dobra.
My wyjdziemy y, na zewnątrz, zostaniesz tutaj całkowicie sam. Kiedy już to zrobisz, poproszę cię o to, żebyś zamknął zeszyt, że kiedy wejdziemy, żebyśmy nie zobaczyli, co tam w środku jest napisane.
Dobrze.
Moim zadaniem będzie odgadnąć to, tą zbrodnię. Dobrze? Ty zaczynasz teraz pisać, my wychodzimy na zewnątrz.
Rozumiem.
Jak skończysz, po prostu otwórz nam drzwi, wpuść nas do środka.
Dobra. Yy, narzędzie, osoba, miasto. W porządku?
Tak jest.
Spróbuję.
Jestem przekonany, że wybierze bardzo popularne narzędzia zbrodni. Czyli albo będzie to pistolet, albo będzie to nóż, albo butelka, sznur I również często wykorzystywany podczas zbrodni ogień.
Proszę bardzo.
Możemy?
Tak jest.
Okej. Mariusz, kiedy uczyłeś się przesłuchiwać i sam wielokrotnie przesłuchiwałeś, wiesz o tym, że jest cała masa technik, które pozwalają wydobyć informacje z człowieka, który jest przesłuchiwany.
To prawda.
Ja Ci za moment chcę pokazać, w jaki sposób ja wyciągam informacje od y, człowieka i jakimi technikami ja się posługuję.
Okej, jestem bardzo ciekawy.
Dobrze, chciałbym, żebyś w tym momencie skupił się na osobie, która dokonała tej zbrodni. Tylko i wyłącznie na osobie. Jest to albo kobieta, albo mężczyzna. Yy, chciałbym, żebyś przypomniał sobie imię tej osoby.
Mhm.
Masz je w głowie?
Mam.
Doskonale. Wyobraź sobie, że te litery wyświetlane są na wielkim neonie, jakbyś podchodził pod kino. Podchodzisz pod kino i to imię jest wielkim neonem, który świeci przed, yy, przed twoimi oczami i widzisz wielkie litery przed sobą. Przeliteruj teraz w myślach, tylko i wyłącznie w myślach, imię tej osoby.
Okej.
Było tam O w środku.
Mam ci odpowiedzieć?
Nie musisz. Nie musisz. Moim zdaniem było tam O w środku. Chciałbym, żebyś teraz pomyślał, że właśnie czytasz imię tej osoby na tym neonie. Wyobraź sobie, że właśnie czytasz.
Mhm.
Coraz głośniej i coraz głośniej. Coraz głośniej i coraz głośniej. Okej, dobra. Zapiszę teraz imię, które wydaje mi się imieniem prawdziwym. Trochę mi się pomyliły kartki. Czekaj, bo wyciągnąłem tak naprawdę i zapisałem imię na narzędziu zbrodni. Tutaj są narzędzia zbrodni, którymi ta osoba się mogła posłużyć. Natomiast czyste kartki papieru znajdują się tutaj. Dlatego wezmę i zapiszę to imię jeszcze raz. Okej, to jest według mnie to imię. Skupimy się teraz dokładnie na narzędziach zbrodni. Są to, według moich informacji, najczęściej wykorzystywane przedmioty do zabicia drugiej osoby.
Mam ci to potwierdzić lub nie?
Możesz.
Zgadzam się.
Tak?
Pewnie jest ich dużo więcej, ale to jest prawda.
Ale to są najczęściej, które, które, których, które, które, które się wykorzystuje do zabicia drugiej osoby. Chciałbym, żebyś teraz przywołał w myślach dokładnie tą scenę. Scenę morderstwa.
Mhm.
Wyobraź sobie, że patrzysz na kadr, taki kadr jak w kinie, na którym dzieje się dokładnie ten moment zabójstwa. Osoba, która dokonuje tego przestępstwa, ma w dłoni jeden z tych przedmiotów. Chcę, żebyś go wyraźnie zobaczył. Chcę, żeby to był wielki obraz, taki zatrzymany kadr jak w kinie.
Mhm.
Popatrz na mnie, popatrz na mnie i wyobraź sobie dokładnie ten moment zabójstwa. Okej. Myślę, że moim zdaniem to jest dokładnie to. Moim zdaniem to jest dokładnie to. Dobra, teraz przejdziemy do miasta. Mamy mapę Polski. Czy wiesz, gdzie miasto, w którym ta zbrodnia, którą wybrałeś, znajduje się na mapie?
Yy, wiem.
Wiesz. Dobra. Mariusz, podejdę teraz do ciebie. Chciałbym, żebyś wstał i położył rękę, prawą rękę na moim ramieniu.
Ja wiem. Mhm.
Połóż rękę na moim ramieniu.
Mhm.
Jedyne, o co cię w tym momencie poproszę, to żebyśmy się trochę przesunęli do przodu
Dobra.
i tylko i wyłącznie w swoich myślach chcę, żebyś teraz odpowiadał na moje pytania. Czy rozumiesz, o co mi chodzi?
Dobrze.
Nie. Chcę, żebyś tylko i wyłącznie w swoich myślach od tego momentu odpowiadał na moje pytania. Czy wiesz, o co mi chodzi? Odpowiedz wyraźniej. Dobra, okej, wszystko czuję. Będę przesuwał teraz dłoń nad mapą, a ty cały czas myśl i powtarzaj w swoich myślach miasto, w którym wydarzyła się ta zbrodnia. Kiedy będę zbliżał się do tego miasta, krzycz w swoich myślach najgłośniej jak potrafisz, że to jest dokładnie to miejsce. Powtarzaj w myślach to nazwę tego miasta, proszę cię, i zatrzymaj mnie dokładnie w tym miejscu, gdzie wydarzyło się to zdarzenie, o którym myślisz. Igor, y, chciałbym, żebyś podszedł z kamerą i zobaczył, gdzie według mnie to się wydarzyło. To jest Radom. To jest Radom. Mariusz, usiądź proszę cię.
Zaraz się okaże, na ile miałem rację podczas tego przesłuchania, które, przed tobą, które z tobą przed chwilą wykonałem. Chciałem, żebyś otworzył teraz zeszyt i przeczytał notatkę, którą zapisałeś, kiedy wyszliśmy z tego pomieszczenia.
No jest trochę niezgrabna, przyznam szczerze, bo skupiałem się nie, nie, nie na treści. Podczas libacji alkoholowej w Radomiu na ulicy Słonecznej pięć przez dwa około godziny czwartej trzydzieści doszło do, doszło do morderstwa. Uderzona w tył głowy pani Monika...
Zatrzymaj się! Jak miała na imię?
Monika.
Na imię miała Monika. To jest imię, które ja zapisałem. Ok, idźmy dalej.
Pani Monika uderzona w tył głowy przy, przy użyciu butelki rozbitej po wódce zginęła na miejscu.
Narzędziem zbrodni była butelka.
<laughs> Tak. Ja już y, widziałem Monika, kiedy przy, y, w twoich rękach, więc pot wystąpił mi, ale w momencie, kiedy to napisałeś.
Ale narzędziem zbrodni była butelka.
Butelka była, tak. Monika, butelka, Radom.
Chciałbym, żebyś zobaczył, co jest zapisane na, na tej wizytówce.
Jest to, yy, to jest niesamowite, ja po prostu reaguję śmiechem, ale, mm, ale to jest yy, po prostu niesamowite. To jest do, yy, jedno mogę powiedzieć, tu nie było żadnej ściemy. Yy, ja próbowałem w ogóle na początku, kiedy skanowałeś tę mapę, jakoś cię z, z, zwieść, patrzeć na Bałtyk. <laughs> No ale no, zatrzymałeś się nad Radomiem. No tak. E, cóż mogę powiedzieć? <clears throat>
Mariusz, to ja Ci bardzo dziękuję za to nagranie. Bardzo Ci dziękuję za, za, ten, za, ten, za ten eksperyment.
To ja ci również dziękuję, Łukaszu, bo...
Nie życzę Ci, żebyś znalazł się kiedykolwiek w Radomiu na libacji alkoholowej, gdzie Monika weźmie do ręki butelkę i wykona Ci jakąkolwiek czynność.
Nie daj Panie Boże, no nie, nie od Moniki przynajmniej.
Dziękuję.
Dziękuję. To stary, genialna sprawa. Zostawmy tutaj kropkę, bo chwilowo, chociaż jestem gadułą, to, to muszę to po, poskładać jeszcze w głowie. Jesteśmy dosłownie trzydzieści sekund po, po doświadczeniu, nie wiem jak to nazwać, po eksperymencie Łukasza, który odgadł dokładnie um, narzędzie zbrodni, miejsce i, um, i, i jakby um, imię tego człowieka, tej, tej, tej kobiety. Słuchajcie, ja no, naprawdę niełatwo mnie wyprowadzić z równowagi, przestraszyć, zaskoczyć, wydawało mi się, ale jestem, mam bałagan w głowie, nie wiem co powiedzieć, po prostu um, nie ma tu żadnej ściemy. Ja zobaczyłem, yy, mówię, odnoszę się do faktów. Nie mógł tego wiedzieć Łukasz przed chwilą. Miałem zadanie, zrobiłem to, co miałem zrobić i on po prostu odgadł wszystko jeden do jeden. Nie wiem, jak to zrobił, ale to było niesamowite.